A co byś zrobił, gdyby się już nagrywało?
Pomyślałbym, a co na to matka? Czy wiesz, jak się nazywa Iza, która uprawia seks analny?
<laughs> Nie wiem.
Analiza.
Czy ty wymyśliłeś ten żart samodzielnie?
Niestety nie jest mi bardzo przykro z tego powodu, znalazłem go w sieci, ale nie bez powodu cię o to zapytałem, bo dzisiaj będziemy rozmawiać o seksie właśnie.
I co powiemy ciekawego?
Miałem na początku zadać ci pytanie, kiedy ostatnio uprawiałaś seks, ale stwierdziłem, że nie będę kozaczył, ponieważ moje życie erotyczne to też ostatnio jest monodram, więc zadam ci trochę inne pytanie. Co byś odpowiedziała, gdyby ktoś cię w nocy, o północy obudził i zapytał cię, co jest najważniejsze w seksie?
Ja zacznę od odniesienia się do tego, co powiedziałeś. Też monodram. Nie wiem, skąd takie wnioski. A jeżeli pytasz o to, co jest najważniejsze w seksie, to powiedziałabym, że czekaj, pojadę grubo. Miłość.
O, to ciekawe. <laughs> Czyli co, że jak nie ma miłości, to nie ma seksu?
Takiej odpowiedzi się nie spodziewałeś. Myślę, że miłość zmienia wszystko w seksie.
Okej, czyli taki seks bez miłości jest, co, według ciebie bezwartościowy? Co na to powiedzą wszyscy ci, którzy praktykują ONS-y?
Nie, to nie o to mi chodzi, nie to miałam na myśli. Bardziej mówię o tym takim czynniku X, który sprawia, że jak jest wszystko się pięknie składa i jest ta miłość, to ten seks jest w ogóle nieporównywalny do żadnego innego seksu. Ale absolutnie nie mam nic do ONS-ów i jakichkolwiek innych form aktywności seksualnej. Też jest wspaniała i wartościowa, nie oceniam, ale myślę, że jak jest ta miłość, to to może być takie wow.
No ja, gdyby mnie tak zapytano, to odpowiedziałbym, że jest to zaangażowanie, bo generalnie seks bez zaangażowania albo z zaangażowaniem jednostronnym według mnie nie ma najmniejszego sensu, więc ten czynnik bym wskazał jako najważniejszy. Ale to, co ty powiedziałaś z kolei, jest takim zagadnieniem, które właśnie chciałem podczas tej rozmowy też poruszyć, no bo właśnie pytanie, czy miłość faktycznie zmienia seks?
Tak bym obstawiała, takie są moje doświadczenia, że to jest super fajne.
Co odróżnia seks, który jest uprawiany z osobą, którą się kocha, od takiej, którą się poznało 2 godziny temu?
Też w pewnym sensie myślę, że to zaangażowanie, o którym zacząłeś mówić, ale takie też poczucie bliskości i jedności. Wiesz, nie chcę tutaj znowu wyskakiwać z jakimś romantycznym mitem, ale takiego Porozumienia pod względem psychicznym i fizycznym, takiej jedności chwilowej.
Nie twierdzę, że się z tobą nie zgadzam, ale miałem w swoim życiu takie przypadki, <laughs> że uprawiałem seks bez miłości i uważam, że był on naprawdę wow.
I ja bardzo ci tego gratuluję, super.
Nie powiedziałbym, że był w jakimś stopniu gorszy od tego, który uprawiałem z kimś, kogo kochałem.
Ja nie chciałabym tego w kategoriach gorszy, lepszy zupełnie rozpatrywać. W moim odczuciu jest po prostu inny. Ten poparty miłością i jakimś głębokim uczuciem i oddaniem jest po prostu dla mnie chyba bardziej emocjonalny, a myślę, że u mnie jako u kobiety znaczy to większą intensywność przeżyć i doznań.
I doznań. Okej.
To, co my byśmy odpowiedzieli na to pytanie, co jest najważniejsze w seksie, to jest jedna sprawa. A jak myślisz, co we współczesnej szkole mówi się o tym, co jest najważniejsze w seksie?
Zależy, kto prowadzi te zajęcia z wychowania do życia w rodzinie, bo jeżeli jakaś siostra Tobiasza, to na pewno mówi się, że seks dopiero po ślubie.
Skąd znasz siostrę Tobiasza?
<laughs> Miałem z nią religię w liceum. <laughs>
No dobra, ale nie, no bo teraz we współczesnej szkole, z tego co wiem, mamy przedmiot taki programowy i to jest chyba 10 godzin w semestrze, w roku, nie wiem, jakaś śmieszna ilość godzin, w których to młodzi adepci dowiadują się podstawowych rzeczy na temat seksu, seksualności i wszystkiego, co się z tym wiąże, ale też w podstawie programowej na lekcjach religii swoista i na pewno bardzo różna od mojej wizja świata jest przedstawiana przez księży prowadzących katechezę. I to też jakby tutaj musimy to rozróżnić, że to też są dwa światy mimo wszystko.
Jeśli chodzi o seks, to jestem bardziej za doświadczeniem praktycznym niż teoretycznym.
A z tym bym się nie zgodziła, bo żeby to twoje doświadczenie praktyczne teraz było bezpieczne i wartościowe, wydaje mi się, że pewna teoria we wczesnych latach młodzieńczych i potem kontynuowana w szkole powinna być gdzieś przekazywana.
No tak, ale ja biorąc pod uwagę swoje życie, gdzieś tam w tej szkole pojawiały się te zajęcia z wychowania do życia w rodzinie. Były jakie były, nie były najlepsze na pewno. Moja mama też podejmowała jakieś próby rozmawiania ze mną o seksie. Też nie były to jakieś, powiedzmy, istotne rozmowy, które coś wniosły. Wniosły coś na pewno, ale nie na tyle, żebym mógł powiedzieć, że zanim spróbowałem pierwszy raz uprawiać seks, to byłem do niego kompletnie przygotowany. Moje teraźniejsze doświadczenie bazuje głównie na tym, co chyba sam przeżyłem.
Ale też wydaje mi się, że ty jesteś takim typkiem, na tyle cię poznałam, bardzo świadomym i zakładam, że od najmłodszych lat już gdzieś tam sobie sam pozyskiwałeś informacje, ale potrafię sobie wyobrazić takiego młodego 14-latka, który właśnie zamierza rozpocząć życie seksualne Poszedł na lekcję religii, tam <laughs> dowiedział się, że masturbacja jest zła i człowiekiem rządzą popędy i w ogóle jest najgorszą kreaturą, jeżeli nie zachowa czystości do ślubu. Jak również pewnie usłyszy o tym, że antykoncepcja jest zła i w zasadzie tylko metoda kalendarzykowa się sprawdza. I potrafię sobie wyobrazić taki trochę rodzaj małego przerażenia, że jak zacząć, skoro nie mamy informacji na ten temat, skąd brać. Internet? W internecie też można przeczytać masę głupot. Można trafić na bloga naszego ulubionego.
<laughs> Jednym sercem, tak.
Jednym sercem.
Gdzie Jan i Ramona mówią na temat seksu w małżeństwie i twierdzą, że partnerka nie może właściwie odmawiać partnerowi seksu, bo to może spowodować u niego, co może u niego spowodować?
Ramona.
Doła wielkiego, tak.
Doła. Ale wiesz, to nie jest odosobniony pogląd. Pozwól, że przytoczę ci pewne zdanie.
No.
Ogólnie fragment jest odnośnie tego, jak powinna zachować się kobieta molestowana przez mężczyznę. Tak, żebyś miał kontekst. Daj mu do zrozumienia, że schlebia ci zainteresowanie, które kieruje w twoją stronę. Ale że będzie ci jeszcze milej, jeśli będzie cię szanował. Łapiesz.
<laughs>
Ciesz się, dziewczyno! Tak, zwrócił na ciebie uwagę.
Brzmi to tragicznie, ale oczywiście zgadzam się ze wszystkim tym, co wcześniej powiedziałaś, ale też mam takie nieodparte wrażenie, że obecnie czternastolatkowie na temat seksu wiedzą znacznie więcej niż my, kiedy byliśmy czternastolatkami, niż ci, którzy chcą ich na temat tego seksu uczyć.
Ja się z tym absolutnie zgadzam, ale nadal załóżmy, że nie jesteś bezdzietnym lambadziarzem. Ja też posiadam nagle małego bąbelka. Gdzie odesłałbyś taką młodą osobę, która chce świadomie rozpocząć współżycie, która chce to zrobić dobrze i poprawnie, kiedy wokół jest tyle informacji ze sobą absolutnie sprzecznych?
Są strony i są też profile, odwołuję się tutaj do Instagrama, prowadzone w bardzo fajny, ciekawy i przystępny sposób, które otwarcie i tak jak powinno się mówić, rozmawiają o seksie, więc myślę, że na pewno bym w jakiś sposób z tego skorzystał. Mam tu na myśli na przykład projekt Sexed, który bardzo mi się podobał i też ty w rozmowie ze mną wspominałaś jakiś profil prowadzony przez chyba seksuolożkę.
Tak, Kasia, co z tym seksem?
Tak. A propos fetyszy, to ostatnio przeczytałem artykuł na temat takiego zjawiska, które już nawet ma swoją nazwę i staje się coraz bardziej popularne. Nazywało się to chyba cuckold. Jest to jakby w pewien sposób zdrada kontrolowana, czyli jednego z partnerów bardzo mocno podnieca to, że wie, że jego partnerka uprawia seks na przykład z innym facetem i w tym czasie jeszcze przesyła mu zdjęcia z tego, co się tam w tym łóżku dzieje.
Tak, no to co opisałeś jest rodzajem jakiegoś fetyszu, ale to, co mnie najbardziej doskwiera obecnie, gdzie czuję taki lęk i niepokój, to to, że nawet może być pewien problem z identyfikacją, czy tego rodzaju fetysz jest w porządku, czy nie. Bo wiesz, w tej chwili
Ale problem dla kogo? Dla pary? Dla tego mężczyzny czy tej kobiety?
dla każdej osoby, która...
Odczuwa takie pragnienia?
Tak, ale wydaje mi się, że problem jest dużo szerszy. Tak naprawdę, wiesz, jeżeli mamy jedną linię programową, która mówi w ogóle zachowaj czystość do ślubu i nagle zauważasz, że podnieca cię zjawisko przez ciebie opisane, albo zauważasz, że jesteś dziewczynką i podnieca cię inna dziewczynka i jesteś facetem i nagle czujesz, że wolisz facetów.
Mm.
Nie ma się wiedzy na temat tego, że to są zjawiska normalne i dopóki nie krzywdzi się innych osób, to absolutnie wszystko powinno być dozwolone, czyli nadal dopóki mamy świadomość tego, co nas dotyczy i jak to powiązać i jak to pogodzić z życiem społecznym, to wydaje mi się, że robi się nagle rozruba, zadyma i osoba, która sobie uświadamia coś takiego, czuje się piekielnie zagubiona.
Dlatego tak istotna jest w związku, czy w ogóle rozmowa z partnerem na temat seksu, która na pewno jest znacznie łatwiejsza, jeżeli takie rozmowy były przeprowadzone, jak się było dzieckiem. Jakby miało się poczucie takiej świadomości, że seks nie jest tematem tabu.
Bo wiesz w ogóle, że są teorie, które mówią, że po pierwsze rodzimy się z seksualnością już, to jest coś niepodważalnego, ale też seksualność człowieka powinna być odkrywana jak najwcześniej i są teorie, które mówią, że taki rodzaj wiedzy o seksie lub właśnie o zjawiskach z tym związanych powinien być już rozpoczęty, transmitowanie tej wiedzy już, wiesz, w czwartym roku życia, że wtedy dzieje się najwięcej istotnych dla życia tego małego bąbelka rzeczy, które potem determinują chociażby łatwość mówienia o seksie, orientacji i wszystkim tym, co odczuwamy. To są małe rzeczy, nawet takie jak fakt, że rodzice w dzieciństwie chodzili przy sobie nago lub przy dziecku. Ta nagość nie była tak bardzo ukrywana.
No to zaraz ci opowiem anegdotę jeszcze, ale zanim to właśnie chyba słyszę, jak nadjeżdża ta ciężarówka prolife'owa z napisami, czego lobby LGBT chce uczyć czterolatków. A propos nagości, o której mówiłaś, ja w trakcie studiów pracowałem w hotelu, który często odwiedzał Marcin Meller. Znasz Marcina Mellera?
Słyszałam.
Właśnie. No i pewnego razu pani Zosia, która była pokojówką, robiła przegląd. No i wielokrotnie do niego pukała, bo chciała tam wejść, no ale zero odpowiedzi, nie było też zawieszki na klamce nie przeszkadzać. No i po prostu tam weszła. A pan Marcin Meller nie słyszał tego pukania, bo miał słuchawki na uszach. No a pani Zosia, kiedy tam weszła, zastała go kompletnie nago. <laughs> <laughs> No i właśnie, ale on w ogóle nie czuł skrępowania i powiedział, że no nic się nie dzieje, bo moi rodzice i tak dalej, zawsze z nagością nie mamy żadnego problemu.
Ta historia o nagości w hotelu jest zabawna, ale nie wiem, czy pamiętasz historię ministra finansów Francji, Dominique Strauss-Kahn.
Nie. Nie.
Ale tam dokładnie ta sama historia, że pokojówka weszła do pokoju i to też była historia budząca bardzo wiele kontrowersji na początku. Był w jakiejś delegacji w Nowym Jorku, pokojówka weszła do pokoju, tylko że tam nie było takiego żartobliwego obrotu spraw, tylko było tam podejrzenie o gwałt.
Pokojówki?
Tak.
Okej.
Skończyło się wielką aferą wizerunkową i niejako ten polityk, który w ogóle rywalizował z Sarkozym o bycie prezydentem, czyli taka jakby najwyższa liga, był skończony.
Mhm.
Potem okazało się, że molestował inne kobiety. Okazał się lub...
Drapieżcą seksualnym.
Tak. No i tutaj, wiesz, tak naprawdę zobacz, jakie dwa różne zupełnie skrajne scenariusze dokładnie tej samej sytuacji, w której pokojówka zastaje gościa hotelowego w negliżu.
Ta wspomniana nagość według mnie odgrywa niezwykłą rolę w seksie, ponieważ według mnie czujemy się okej ze swoim ciałem, to też zupełnie inaczej przeżywamy seks i zupełnie ten seks też inaczej wygląda. Bo miałem takie doświadczenia, kiedy na przykład ja sam miałem problem ze swoją fizycznością, to wiem, że wtedy, kiedy uprawiałem seks, jakoś nie był on taki, jak jest na przykład teraz.
Czy twoja fizyczność się znacząco zmieniła, czy twoje pojmowanie?
Zmieniła się i moja fizyczność, ale zmieniło też się moje pojmowanie cielesności swojego ciała, jakby tego, co tak w tym przysłowiowym lustrze się chce widzieć, a co się widzi.
Gdzieś cały czas mam w głowie ten obraz zagubionej młodej duszyczki, która też może mieć problem z akceptacją bardzo różnych zjawisk, które u siebie odkrywa. Nie ma tej świadomości, nie ma z kim o tym porozmawiać, jest pozostawiona sama sobie i tak naprawdę nawet ponieważ to wszystko jest tak strasznie zamiatane pod dywan, czyli cała seksualność, no bo przecież w polskich szkołach udajemy, że jej nie ma, to jest chyba grubszy orzech do zgryzienia, żeby to właśnie sobie świadomie przeprocesować w ten sposób, że taka młoda osoba, ale zresztą też nawet nie młoda, słuchaj, no my jesteśmy prawie młodzi, ale mamy trzydziestki na karku, mniej lub bardziej. I też na pewno jest dużo rzeczy, które zaskakują cię i odkrywasz wciąż.
Tak, fetysze szczególnie, znaczy nie swoje, ale o których czytam.
Kolega ci opowiadał.
Nie, o których czytam. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego może istnieć, istnieje i ma swoją nazwę do tego, więc...
Tak, no zdecydowanie. A jaki jest twój ulubiony?
Fetysz?
Tak.
Nie mam takich fetyszów, które mogłyby elektryzować ciebie i słuchających ten odcinek, więc nie będę przynudzał. A ty?
Ja nie mam. I nie miałam.
<laughs> Po mnie widzę, że jednak masz <laughs> i praktykowałaś nawet.
Nie, bo ty strasznie uciekasz od tego tematu, który mnie najbardziej boli.
Jaki?
Taki, że ta wiedza seksualna jest zdobywana w sposób absolutnie nieustrukturyzowany i przypadkowy. To mnie strasznie boli, słuchaj.
Ale mówisz teraz o fetyszach?
Ja mówię cały czas gdzieś w głowie mam małą Maję, która nie wie, jak się zachować i nie wie, co się z czym je.
Ale w jakiej sytuacji?
W takiej, że wkraczam w dorosłość i gdyby nie to, że moja mama podarowała mi książkę, z której wyczytałam bardzo dużo rzeczy, to byłabym cholernie zagubiona.
No ale w takim razie masz jakąś receptę na to?
Nie mam właśnie, próbuję to z tobą rozwikłać. Co mogłoby być taką receptą?
No nie rozwikłamy tego. Recepta na to jest prosta. Zmienić partię rządzącą i wybrać taką, która jakby jest świadoma tego, o czym teraz mówimy i nie będzie próbowała zamiatać tego pod dywan tylko dlatego, że ma nad sobą jednego czy drugiego księdza. Mniej czy bardziej ważnego.
Cały system edukacji i wiedzy o seksie można podzielić na trzy takie główne typy.
No.
Jeden, który głosi, że najlepszym zabezpieczeniem przed niechcianą ciążą jest abstynencja. Wstrzymujemy się z seksem do ślubu. Potem wydaje mi się, że nie ma recept, co się dalej dzieje, bo rolą kobiety jest już rodzenie dzieci i nie prowokowanie nikogo do zachowań niestosownych. Bo to zawsze jest wina ofiary. Według tej teorii myślę, że można to połączyć.
Mm.
I to jest zdecydowanie model polski i ciekawe jest to, że im bardziej religijny jest kraj, tym te modele są, mam wrażenie, bardziej zacofane i średniowieczne. W krajach, które są dobrze rozwinięte i nie połączone z Kościołem w tak silnym stopniu, dominują modele, które są oparte na tym, że okej, najlepszym sposobem zapobiegania niechcianym ciążom jest po prostu dobra, rzetelna wiedza na temat antykoncepcji, którą można stosować.
Mhm.
To są te bardziej dojrzałe, charakteryzujące jednak zachód Europy. My jesteśmy w tyle. Bo wiesz, że na polskich lekcjach religii, gdzie spora część tej wiedzy jest przekazywana, dowiesz się, że homoseksualizm to zło, aborcja to zło, antykoncepcja to zło, można stosować.
In vitro to zło.
In vitro to jest już dramatyczne zło, to nie jest już tylko zło, to nie jest zwykłe zło.
No.
I wszystkie zjawiska, które tak naprawdę są normalne, nagle okazuje się, że są złe. I bardzo dla mnie to jest trudne, że sobie wyobrażam, że jednak ta nasza obecna władza gdzieś zna receptę na wychowanie ciemnego narodu i wie, że no, trzeba zacząć jak najwcześniej.
I tego typu głupoty są przekazywane zatrważająco wcześnie. I potem już nic się nie da z tym zrobić. I czytasz w gazetach o tym, że w sumie po pierwszym razie to nie można zajść w ciążę, bo nikt nie porozmawiał tak naprawdę z taką młodą osobą. Jest potem pytanie, hej, dlaczego jednak zaszłam, skoro to był pierwszy raz? Nie powinno się. To są okropne wydarzenia, to są czyjeś złamane życia.
Ja jednak mocno wierzę w siłę tych kampanii społecznych, które są prowadzone i w siłę tych niezależnych od państwa i od kościoła edukatorów, którzy gdzieś tam swoją wytrwałością próbują się przebić przez wszystkie ściany i jednak jakoś docierają do tej młodzieży z tą edukacją seksualną. No i co? I czekam na lepsze czasy, że tak powiedzieć, <laughs> optymistycznie.
Właśnie to chciałam powiedzieć, że podziwiam twój optymizm w tej sprawie.
Czyli gdybyśmy mieli zrobić takie podsumowanie ogólne, to musielibyśmy powiedzieć, że starajmy się jak tylko możemy i gdzie możemy rozmawiać o tym seksie i przedstawiać ten seks jako coś zupełnie normalnego, nie jako temat tabu. No i co? I kochajmy się ile wlezie.
<laughs> Zdecydowanie, tak. Kochajmy się ile wlezie, róbmy to świadomie i nie mogę się bardziej z tobą zgodzić chyba i nic nie potrafię dodać więcej, jak to, co powiedziałeś, że trzeba o tym rozmawiać.
Rozmawiajmy o seksie i kochajmy się ile wlezie. To jest najlepsze podsumowanie dzisiejszej rozmowy.
Dzisiaj nawet mądry byłeś.